Hit it! That's what I'm talking about.
Okej, jesteśmy w samym centrum Beverly Hills i zmierzamy na ulicę, która zwie się Rodeo Drive. Na tamtej ulicy mają miejsce najdroższe sklepy, a żeby wejść do niektórych, trzeba uiścić opłatę. My raczej zakupów nie będziemy robić, ale przyglądniemy się tej okolicy.
Wait! Okay, now, from the beginning.
No i jesteśmy, jak się okazuje, jest tutaj ładnie. Ale nawet tutaj śmierdzi Maryśką. No wiesz, no sushi jakieś 24-22 dolary. Jest!
Nie mówiłam?
Ale co, o czym mowa? Tutaj właśnie w parku przy Beverly Hills znajduje się polska rzeźba. Tuż przy drodze, zobaczcie. Pani Magdalena Abakanowicz, 2000 rok. W Beverly Hills znajduje się znany dla graczy GTA obiekt, czyli City Hall, tak zwany ratusz. Patrz, to jest chyba fotoradar. Znajdujemy się teraz w centrum handlowym Westfield, czyli takim samym jak w Warszawie. Kiedyś tam była Arkadia. I jesteśmy tutaj po to, aby znaleźć salon Tesli i zjeść amerykańskiego burgera.
All you men with suits and ties, just sitting in the crowd smoking big cigars. I hope you're ready for what's coming now. I'm the one on the lady that will bring
To jest fajne, że tutaj, tak samo jak na lotniskach w Stanach, woda jest za darmo, dawana w restauracjach do posiłków, no i tak samo w galeriach. O, każdy ma dostęp do pitnej wody. Tesli tutaj jeździ bardzo, bardzo dużo, ale chciałem zobaczyć. O, można się ogrzać. Pachnie.
you down.
Wow.
Jeździłabym.
Ale pasuje do ciebie. Tak, to jest gotowy. <laughs> Ty myślałeś, że czegoś brakuje, co? Ewidentnie jest tutaj inspiracja DeLoreanem przez podnoszone drzwi. Znaleźliśmy wegetariańskie, wegańskie burgery. Dostaliśmy zamówienie, już spróbowałem, frytki są przepyszne. Natomiast burgerki są strasznie małe. Kosztował on ile? 4 dolary.
Wait! Okay, now, from the beginning.
Pamiętajcie, subskrybujcie kanał, dajcie łapkę w górę i skomentujcie tutaj cokolwiek. Do zobaczenia. Zamykam klapę.